I czas na kolejne komentarze. Naszym gościem jest Radosław Płonka, adwokat w kancelarii Płonka Ozga Sokolnicki, a także ekspert Business Center Club. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
To teraz pytanie, dlaczego prezydent zdecydował się nie na ułaskawienie ponowne, a wszczęcie procedury ułaskawieniowej, pana zdaniem?
No, jest to dosyć niezrozumiały ruch ze strony prezydenta, uważam. Prezydent na mocy konstytucji ma prerogatywy do tego, aby bez konsultacji z kimkolwiek zastosować akt łaski. Wydaje w tym zakresie odpowiednie postanowienie, które też jest uregulowane w artykule 142 Konstytucji. Więc tak naprawdę prezydent, nie bacząc na inne instytucje państwa, nie bacząc na zdanie innych osób, może osobę ułaskawić, ale oczywiście tylko osobę, która została skazana prawomocnym wyrokiem sądu karnego i z taką sytuacją mamy do czynienia. Nie, więc pod kątem prawnym w sytuacji, gdy celem prezydenta jest jak najszybsze wyjście na wolność osób skazanych, no, powinien w mojej ocenie skorzystać ze swojej prerogatywy wynikającej z konstytucji, wydać postanowienie i jakby sprawa mogłaby się na tym zakończyć.
Ale podjął nieco inną decyzję w trybie prezydenckim, jak słyszeliśmy z ust prezydenta. Co to de facto oznacza i jak długo ten tryb może potrwać? Inaczej mówiąc, kiedy jest szansa, że panowie Kamiński i Wąsik wyjdą z zakładu karnego?
No, to na pewno, ten ruch na pewno przedłuży tą procedurę stosowania aktu łaski, ponieważ no, przed zastosowaniem będą musiały zająć stanowisko organy państwa w postaci m.in. prokuratora generalnego, ewentualnie sądów, więc zbieranie opinii no, potrwa jakiś czas. Tak jak powiedziałem, nie jest to konieczne, aczkolwiek oczywiście dopuszczalne prawnie, jest to jeden z trybów, który może znaleźć zastosowanie. Natomiast w tej sytuacji takiego zaostrzenia politycznego, chaosu, który panuje wokół tej sprawy i de facto celu, który i tak będzie osiągnięty, prawda, bo tak jak wspomniałem, prezydent ma tutaj prawo łaski, no jakby ten tryb z kodeksu postępowania karnego no, nie jest trybem najszybszym i chyba najlepiej dobranym.
Prezydent powoływał się na artykuł 568, apelując do prokuratora generalnego o zawieszenie kary wobec Kamińskiego i Wąsika. To ja pozwolę sobie zacytować. Uznając, że szczególnie ważne powody przemawiają za ułaskawieniem, zwłaszcza gdy uzasadnia to krótki okres pozostałej do odbycia kary, sąd wydający opinię oraz prokurator generalny mogą wstrzymać wykonanie kary lub zarządzić przerwę w jej wykonaniu do czasu ukończenia postępowania o ułaskawienie. Pana zdaniem są tutaj jakieś przesłanki, by do tego zapisu się zastosować?
No, nie ma takiej konieczności, panie redaktor, jak powiedziałem, w sytuacji, gdy prezydent wyda postanowienie o łasce, ono jest natychmiast wykonalne, niezaskarżalne, niepodważalne, więc jakby wydając postanowienie, osoby powinny opuścić zakład karny. W związku z powyższym no, jest to jakby zbędna procedura, natomiast no, rzeczywiście no, w postępowaniu karnym te przepisy występują. Prezydent nie musi z nich korzystać. Poza tym uważam, że te przepisy mają zastosowanie w sytuacji, gdy obywatel zwraca się do organów państwa o zastosowanie aktu łaski, do prezydenta, ale procedura jest taka, że najpierw rozpoznaje ten jego wniosek sąd pierwszej instancji, który wydawał wyrok, potem sąd drugiej instancji, następnie prokurator generalny i ten przepis w mojej ocenie w tej sytuacji może znaleźć zastosowanie. To znaczy, jeśli te organy w postaci sądu i prokuratora generalnego uznają, że ten akt łaski no, jest uzasadniony i prawdopodobnie prezydent się do niego przychyli, to wtedy mogą te organy ten przepis stosować, o którym pani redaktor wspomniała. Natomiast w tej sytuacji, którą mamy tutaj, czyli prezydent jakby z własnej inicjatywy podejmuje tutaj procedurę ułaskawienia, no te przepisy w mojej ocenie nie do końca powinny znaleźć zastosowanie.
To jeszcze jedno pytanie o kwestię mandatów obu panów. Jak rozumiem, ta dzisiejsza decyzja nic w tej kwestii nie zmienia.
Mandatów poselskich, panie redaktor.
Tak. Mhm.
Tak, no.
Pytam dlatego, że Mariusz Kamiński jest na stronie Monitora określony jako były poseł, natomiast w przypadku Macieja Wąsika tej informacji nie ma.
No, obecnie, pani redaktor, jakby sytuacja nie uległa zmianie, więc no, tutaj aktu łaski nie ma, zresztą akt łaski w mojej ocenie nie działa tu wstecz, więc mandaty wygasły.
Radosław Płonka, bardzo dziękuję za tę rozmowę, za poświęcony czas. Panie mecenasie, dobrego wieczoru.
Dobrego wieczoru.